O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku. Dam radę. Zobaczmy, czy jeszcze działa. Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia. Wybacz.
Dobra, z powrotem do obozu.
Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu. Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Roth?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie! Wysłałem SOS z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej. Muzyka? Halo? Halo? Jest tam ktoś? Chyba da się tędy przejść. O, cholera!
Co to za symbole? Nie mogę tego zrobić. Och, co ja wyprawiam? O Boże, przecież to szaleństwo. Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona. O nie. O, no dobrze.
Sprawdzę, co się dzieje.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się!
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem. Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie. <laughs>
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
I co było dalej?
Sam? Matias? Sam! Sam! Szlak! Nie! Sam!
Tutaj!
Reyes!
Znalazłam Larę! Puszczaj.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka tam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy Sam i tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ty zaczekaj tutaj, a <clears throat> ja sprawdzę drogę.
Okej. Nie tak źle.
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Himiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Himiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Kolejna kapliczka. A komu oni oddają cześć?
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy.
Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione. A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktor Cole.
Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. <laughs> Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Razem!
Szlak. Zaraz się rozsypię. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Teraz mogę naprawić czekan.
Od czego zacząć? Okej.
Czyżby jakiś kult
Nazywam się Lara Croft i jestem archeologiem z Endurance, statku, który rozbił się na wyspie w Smoczym Trójkącie na wschód od Japonii. To miejsce jest niesamowite.
Amaterasu? Możliwe.
Widziałam wraki, które mogą mieć nawet kilkaset lat.
Możliwe.
Nie jesteśmy tu pierwsi i wiem, że nie jesteśmy sami. Z tym miejscem coś jest nie tak. Jeśli nie zdołam opuścić tej wyspy, być może ktoś kiedyś to znajdzie.
Tylko rozbitkowie zaczęli czcić starojapońską boginię słońca.
Sio!